Krótki raport dnia to szybka esencja dziesięciu absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. Komisja Europejska odblokowuje sto trzydzieści siedem miliardów euro, około sześćset miliardów złotych dla Polski, w tym sześćdziesiąt miliardów euro z K P O, ogłosiła szefowa Ursula von der Leyen po spotkaniu z premierem Tuskiem i premierem Belgii De Croo. Von der Leyen podkreśliła decydujący wpływ planu działania, jaki zaprezentował polski rząd. To jasna mapa drogowa dla Polski. Obiecała też kolejne dofinansowanie dla rolników w wysokości jeden przecinek cztery miliarda euro. Tusk podkreślił, trochę się wspólnie napracowaliśmy, szczególnie Polki i Polacy piętnastego października na nowo wybierając demokrację. To jest sześćset miliardów złotych, to jest góra pieniędzy, którą dobrze wykorzystamy, by rozładować napięcie i niepokoje. Półtora miliarda euro trafi do małych i średnich producentów żywności. Opłaca się być przyzwoitym. Pierwsze sześć przecinek trzy miliarda euro, dwadzieścia siedem miliardów złotych z K P O ma trafić do Polski za około dwa miesiące, zgodnie z grudniowym wnioskiem, a w podobnym czasie Polska ma otrzymać pierwsze środki z polityki spójności. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska zarobiła rekordowe dwadzieścia miliardów złotych na nadwyżce w handlu z toczącą wojnę Ukrainą. Importowano za trzydzieści jeden przecinek cztery miliarda złotych, przy eksporcie za pięćdziesiąt jeden przecinek sześć miliardów złotych. Głównie eksportowane są produkty mineralne, sprzęt mechaniczny, pojazdy, statki powietrzne, żywność oraz uzbrojenie. Import to głównie metale, produkty roślinne, żywe zwierzęta, gotowe produkty spożywcze, tłuszcze, oleje, produkty mineralne oraz drewno. Eksport broni i amunicji wyniósł pięć przecinek siedem miliarda złotych. Rok wcześniej eksport na Ukrainę wynosił czterdzieści pięć i pół miliarda złotych, a import dwadzieścia osiem miliardów złotych, bilans plus siedemnaście i pół miliarda złotych. Polska jest największym eksporterem dla Ukrainy i drugim największym importerem po Chinach. Audyt M S W I A w Komendzie Głównej Policji wykazał, że przy odpaleniu granatnika były komendant Szymczyk złamał ponad piętnaście procedur bezpieczeństwa i resort zawiadomi prokuraturę o spowodowaniu zagrożenia dla wielu osób oraz uchylaniu się od zbadania sprawy. Zachodniopomorskie Pogotowie Ratunkowe oświadczyło, że karetka, która na wiralowym nagraniu natrafiła na zablokowany przez rolników przejazd pod Koszalinem, bez utrudnień udała się na wskazaną przez protestujących pobliską drogę i nie miało to wpływu na czas przejazdu. Nagranie było wycięte z kontekstu i niesłusznie sprowadzało społeczną krytykę na protestujących rolników. Polacy wymierają jeszcze szybciej. W grudniu liczba urodzeń spadła do rekordowo niskiej dziewiętnastu tysięcy dzieci. To pierwszy raz w historii, gdy nie urodziło się nawet dwadzieścia tysięcy. To siedemnaście procent mniej niż rok wcześniej, gdy było dwadzieścia dwa przecinek trzy tysiąca, a dotąd najgorszy był kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z liczbą dwadzieścia przecinek osiem tysięcy urodzeń. W grudniu zmarło trzydzieści siedem i pół tysiąca osób, czyli dwa razy więcej niż się urodziło. W Zosinie w województwie lubelskim spotkali się liderzy największych protestów rolniczych w kraju. Wytknęli rządowi zbywanie i fałszywe oskarżenia oraz ogłosili dwie największe kumulacje protestów w Warszawie. Blokady stolicy, między innymi przed Sejmem i kancelarią premiera, odbędą się dwudziestego siódmego lutego i szóstego marca. czwartego czerwca ma odbyć się wspólny protest europejskich rolników. Fragmenty wystąpienia. Zostaliśmy po prostu zgwałceni i tak to trzeba nazwać. Jeśli się coś robi bez czyjejś zgody, to innych słów nie ma. Skończyło się, panie premierze, że władza zawsze ma rację.
Naród ma odruch wymiotny, to nie może dłużej trwać. Przyszedł czas na opamiętanie. To nie nasi dziadowie i ojcowie, to nie my, rolnicy, niszczymy przyrodę. Nie ma embarga na rosyjskie zboże. Giełdy są zasypane rosyjskimi ogórkami czy cebulą. To nie są sankcje, to unijne zakłamanie. Polska ma największe na świecie złoża srebra, oświadczyła amerykańska organizacja U S Geological Survey. Zaktualizowane polskie złoża wynoszą sto siedemdziesiąt tysięcy ton, gdy globalne to siedemset dwadzieścia tysięcy ton. Z kolei wiceliderem w produkcji srebra na świecie jest K G H M. Polskie złoża po obecnym kursie są warte sto dwadzieścia siedem miliardów dolarów. Wydobywamy jeden przecinek trzy tysiąca ton rocznie, co daje piąte miejsce na świecie. Za połowę światowego popytu odpowiada przemysł, na przykład fotowoltaika. Świat. Włochy kupują sto trzydzieści dwa czołgi Leopard dwa A osiem oraz sto czterdzieści pojazdów wsparcia na jego nadwoziu, łącznie za dziewięć miliardów euro. Staną się więc pancerną potęgą południa Europy. Dostawy potrwają od bieżącego roku do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Czołgi przejdą pewne modyfikacje, zostanie zmniejszona ich termika w czasie pracy silnika na postoju oraz otrzymają włoski system kierowania ogniem. Lądownik Odyseusz firmy Intuitive Machines wylądował na Księżycu, co jest pierwszym w historii lądowaniem na nim przez prywatną firmę oraz pierwszą misją księżycową U S A od pięćdziesięciu lat. Start nastąpił piętnastego lutego w ramach programu C L P S, który ma na celu opracować technologię częstszego i niedrogiego lądowania na ziemskim satelicie. Firma Intuitive Machines otrzymała też kontrakt od NASA na umieszczenie sześciu instrumentów naukowych. Praca na Księżycu ma potrwać siedem dni. Szwedzka policja ogłosiła, że sześćdziesiąt dwa tysiące osób działa w kraju w grupach przestępczych lub ma z nimi kontakty, a w ostatniej dekadzie liczba śmiertelnych strzelanin potroiła się, osiągając poziom dziesięciokrotnie wyższy niż Norwegia, Dania i Finlandia razem wzięte, około sześćdziesięciu. czternaście tysięcy osób jest aktywnymi gangsterami, a czterdzieści osiem tysięcy ma z nimi związki. Liczba ataków z użyciem materiałów wybuchowych również osiągnęła rekordowy poziom. Według policji grupy przestępcze zagrażają systemowi, skutecznie zastraszają świadków, infiltrują instytucje i partie polityczne. To był krótki raport dnia top dziesięć wydarzeń minionych dwóch dni. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła kropka p l. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się w poniedziałki, środy i piątki od szóstej rano.